Dzień dobry, witam serdecznie, serdecznie, <laughs> przepraszam, żywioł wody na czytaniach w takim nowym cyklu Biznes, Rozwój, Kariera, e, skierowany właściwie w szczególności do osób albo prowadzących własną działalność gospodarczą, być może jednoosobową, być może zatrudniającą jak, jakichś um, ludzi, e, być może jakieś spółki, być może z kimś współpracują, e, być może do osób też decyzyjnych, które piastują jakieś stanowiska kierownicze, lub też do osób, które niosą się z zamiarem założenia, założenia firmy, być może nowego kierunku jakiegoś w dotychczasowym działaniu, może coś dodatkowego. Okej, proszę pamiętać, że te czytania są ogólne, więc mogą nie rezonować z każdym, mogą nie dotyczyć danej sytuacji każdego oczywiście. Ja wtedy zapraszam na indywidualne sesje, tam można doskonale, szczegółowo i indywidualnie odnieść się do tej strefy, jak i do każdej innej. Dobrze, będę robiła tutaj różne cykle, nie zawsze będą te, to, te same czytania, natomiast na pierwszy raz mam do zaproponowania takie, że mam po prostu tutaj żywioły, mam Was podzielonych na znaki, kochani, i teraz tak, tasowałam karty, te karty wypadały dla Was. Dodatkowo dla każdego znaku na koniec mam taką propozycję. Są trzy, trzy kamienie, pod każdy kamień, albo jeden, albo wszystkie trzy, w zależności ile macie problemów, dylematów lub ym, jakichś wątpliwości, możecie sobie podłożyć daną sytuację czy, czy dane pytanie. I ja będę po prostu wahadełkiem odpowiadała na ten czas, czy na tak, czy na nie. Tak? Także też dobrze sformułujcie pytanie, żeby ta odpowiedź jak gdyby Wam pasowała. Dobrze, nie przedłużając już zaczynam. Mamy, czyli znaki wody i lecimy od raka. Skorpiony sobie odłożę, ryby też. Raki. Ogólna energia na ten czas, tak? Biznes, rozwój, finanse, kariera. No to słuchajcie, mamy u raków tak, coś, yy, coś nie idzie. Hmm. Znaczy jakby iść idzie, ale nie ma jak gdyby nowych, nowych kierunków, nie widzicie, no, nie widzicie lub nie ma przed Wami nowych rozwiązań, nie otwierają się jakieś nowe drzwi, nowe możliwości, na coś być może czekaliście, na jakiś ruch wreszcie, na jakiś, wiecie, yy, korytarz, gdzie będziecie mogli wejść w końcu z tą energią rozwoju, finansów czy biznesu, czy żebyście mogli też coś na przykład też zacząć niektórzy. To nie jest teraz dobra właśnie energia, żeby coś zaczynać, żeby coś inicjować, żeby y, Inwestować w coś nowego, słuchajcie, albo żeby też kupować. To też nie jest, tak? Aby, aby coś sprzedawać, w zasadzie też nie, no zobaczymy też na co uważać, a co wykorzystać, natomiast generalnie tutaj nie ma wszelkich nowości tutaj energii na ten czas, dobrze? Żebyście tutaj mm, uważali. E, dobrze, na, właśnie, a widzicie, i teraz tak, dlaczego? Nie ma tu w energii u Was żadnych zmian, tu nie ma żadnego ruchu, coś się nie dzieje, coś jest w stagnacji. E, lub rzeczy poszły nie po waszej myśli i teraz zatrzymało was i nie możecie jak gdyby dalej e, robić jakichś ruchów, tak? Gdzieś zatrzymało inwestycje, gdzieś zatrzymało pieniądze, być może ktoś jest niewypłacalny, może ktoś wam e, jakieś pieniądze e, jest winien, więc tutaj jak gdyby e, uważać też, bo jeżeli puścicie gdzieś pieniądz w, w obieg, to on jakby do Was nie wróci, słuchajcie. Zysk jakby się też nie powiększy. Tu nie ma, tak, tu będzie, tu będzie gdzieś zastój. Więc tutaj uważać na to, tak, czy wchodzicie, bo nie ma akurat na ten czas jakiegoś okresu prosperity. I tu dobrze z tymi finansami uważajcie, tak? Tutaj też dobrze jest nie wprowadzać jakichś radykalnych zmian, jakiś w ogóle, wiecie, wywracać do góry nogami waszych planów biznesowo-zawodowych, jakichś takich, wiecie, rzeczy, jeżeli chodzi o też mm, przepraszam, ale zabrakło mi słowa, ale chodzi też o jakąś też wprowadzanie innowacji na ten czas, tak? Czy, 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 czy wśród ludzi, czy, czy, czy w kierunku działania. A co wykorzystać? Hmm. Słuchajcie, wykorzystać, i to jest, to jest ciekawe, wykorzystać brak współpracy, brak porozumienia. Wykorzystać go. Eee, wykorzystać to, że ktoś jest też pod wpływem, i to jest trochę takie, no ale też tak jest, pod wpływem jakichś e, emocji dziwnych. Być może, y, być może to też wy, czyli, czyli wykorzystać to, że nie jesteście może tacy bardziej też tak bardzo wrażliwi w tej chwili, tak bardzo ta wasza ym, Mm, empatia rakowa, to współdziałanie, miłosierdzie, słuchajcie, pomoc drugiemu. Ono w tej chwili jakby dobrze jest wykorzystać, dobrze jest to gdzieś tam schować na ten czas. Nie być takim też uległym, nie być też takim, to wykorzystać w porozumieniach, gdzieś w rozmowach, w działaniu z innymi, bo być może jak ktoś Wam tak wisi jakieś pieniądze, to wy no dobrze, poczekamy, rozumiemy sytuację, no jest trudno, wiecie o co chodzi, a tutaj jak gdyby wykorzystać to, że nie, że nie macie wchodzić w takie energie, że tu trzeba jak gdyby sprawy stawiać jasno, bez takich naprawdę akurat głębokiej wrażliwości i uczuć co do wszelkich negocjacji, no czasami tak trzeba, tak, z ludźmi, no niestety stawiać granice, stawiać jakieś zasady, żądania, słuchajcie, i to jakby, to macie wykorzystać, tak? I teraz tak, co tu jeszcze jest dla Was? Jaką wartość ma dla Ciebie praca? No właśnie, zobaczyć też, yy, bo niektórzy mogą yy, trochę mieć tutaj energię, tu są wszystkie karty odwrócone i tutaj mogą mieć taką troszeczkę yy, w tej chwili słabe wibracje, słabą energię, ale zobaczyć, yy, gdzie jest ta gradacja wartości u Was, tej pracy, pieniądza, a gdzie cała reszta, tak? I właściwie co ta praca Wam przynosi, bo jeżeli ma Wam przynieść na przykład tylko satysfakcję i o tym myślicie, a nie pieniądz, no to hmm, no wasza wola, no też powinno to, co robicie, w to wkładacie, angażujecie energię, powinno też Wam przynieść e, pieniądze, finanse odpowiednie, powinni być odpowiednio nagradzani, ludzie powinni to szanować, więc tutaj też musicie zobaczyć, jak z tymi wartościami, czy tu nie ma wahania, tak? Czy nie za dużo pobłażacie też ludziom wokół Was, z którymi jesteście związani, jak gdyby finansowo, zawodowo i w biznesie, tak? Czy nie jesteście właśnie za bardzo ulegli i, i automatycznie ta wartość pracy taka, ona się rozmywa, tak? Więc tutaj jest takie, takie przesłanie, no trochę, trochę trudne Wam powiem. Więc tutaj no nie dajcie się wykorzystywać, słuchajcie, dobra? E, dobra, trzy kamienie, trzy, y, trzy pytania lub trzy dylematy. Zobaczmy, co dla raków na ten czas. Możecie sobie podłożyć. A macie jedno, to jedno, to wybierzcie sobie jeden, jeden kamień. Najpierw zobaczymy pierwszy, tak? Poproszę o odpowiedź w pytaniu, dylemacie. Hmm, możliwości numer jeden dla raków. Słuchajcie, jest na tak. Tutaj w razie co jest na tak. Tutaj drugie mm, pytanie, dylemat, tak? Zobaczmy. Dla raka odpowiedź. Dużo wahania tutaj jest. Ale Wam powiem, że też na tak. Mhm. I trzecie, tak? Trzecie zagadnienie. Problem, dylemat dla raka zawodowo, finansowy, biznesowy, rozwojowy.
Znowu dużo, dużo, dużo wahania. Trzeba przemyśleć takie różne sprawy tutaj też. W koło, za i przeciw, co, gdzie, z kim. Ale wam po... <laughs> No to najwięcej. Ale wam powiem, że... Mhm. Też na tak. Też na tak, czyli wszystkie w zasadzie na tak, te dwa ostatnie takie no bardzo do przemyślenia. Wasza wola, co się stanie, to się stanie. Natomiast to też są tylko podpowiedzi. Tak, moi drodzy, dziękuję rakom bardzo. Skorpiony, bardzo proszę. Zobaczymy, jaką energię tutaj dla skorpionów ogólna. Ogólna energia, no skorpiony, no ogólna energia jest trochę lipna, to znaczy czujecie się wykorzystywani, czujecie się tutaj powaleni czasami niektórzy z nóg, widocznie jakieś rzeczy nie powychodziły, jesteście rozczarowani, jesteście, ktoś tam też mógł was po prostu oszukać pewnymi rzeczami, ktoś mógł, jakiś czy wspólnik, czy, czy pracownicy, czy w ogóle inne różne historie związane też ze słowami, z dokumentami, tak, z decyzjami, no mogły przyprawić was o, no bo ból egzystencjalny, ból psychiczny, no jest taka energia ciężka, dosyć trudna, u niektórych oczywiście, dla niektórych też i muszę to powiedzieć, kończy się pewien cykl trudności i to jest tutaj akurat optymistyczne, że kończą się pewne okresy trudności, złej passy, jakiegoś takiego wykorzystywania przez innych ludzi, tak, czy, czy popełniania jakichś takich błędów, czy nietrafionych inwestycji. Więc tutaj tak, jest albo tak, albo tak. To są dwie takie energie dla, dla dwóch grup, jak gdyby skorpionów. Teraz zobaczymy, na co, na co uważać. Ja wiem, że, że tutaj bo, bo ta wypadła jako trzecia. Na co uważać? Słuchajcie, właśnie, yy, uważać na to, z kim współpracujecie i z kim chcecie współpracować. Uważać na nowe wasze wizje, e, biznesplany, e, kierunki działań. Mm, dobrze widocznie muszą być przemyślane, bo na to musicie uważać. Po pierwsze, z kim współpracujecie, kogo macie też za plecami, kto was asekuruje, kto wam daje wsparcie, kto mam w razie co wam pomóc yy, i w którą stronę idziecie, w którą stronę się zwracacie, tak? Być może też za bardzo patrzycie do przodu i nie patrzycie właśnie, kogo macie za plecami. Być może do, do jakiejś współpracy bierzecie nieodpowiednich ludzi. Tutaj też się, też się zastanowić, dobra?
Uważać i też w którym kierunku idziecie, czy te kierunki są naprawdę odpowiednie w tej chwili. Mało tego, na co uważać? Wy się zastanówcie w ogóle, czy na, tą, na ten czas w ogóle jakoś działać z impetem bardzo, czy bardzo się tutaj rozwijać, czy inwestować, tak? Czy pójść, czy mówić w ogóle ludziom o swoich pomysłach na ten czas, bo na to macie uważać, tak? Czy pokazywać to wszystko, czy czasami chwalić się też, słuchajcie, tak? Opowiadać, być ostentacyjnym, jeżeli chodzi o swój majątek, swoje powodzenie, czy cokolwiek, może tu trzeba wyciszyć pewne sprawy, dobra? Żeby znowu ktoś czegoś nie wykorzystał, ok? Bo na to ma uważać. Ci, co kończą się im te, słuchajcie, różne rzeczy, to tutaj też jakby chcieli ostro po prostu wyruszyć w nową podróż, że tak powiem, biznesowo-zawodową z pomysłami, to też ostrożnie. Też ostrożnie, słuchajcie. No, pomału jak gdyby. Tak? Widocznie coś tu trzeba jeszcze załatwić, przemyśleć i tak dalej. I zobaczyć, gdzie, z kim i jak dobrać sobie odpowiednich ludzi do tego. Co wykorzystać? Słuchajcie, wiecie co wykorzystać? Yy, <laughs> wykorzystać po pierwsze mm, swoje stare jakieś potencjały, stare, nie nowe, yy, jakieś stare potencjały, Boże, potencjały są i ten, stare doświadczenia, yy, to raz, yy, przypomnieć sobie też, być może wrócić w jakieś energię, bo jak zależne co będziecie chcieli robić i teraz tak jakieś energie przywrócić sobie i emocje, które Wam towarzyszyły, słuchajcie, i to wykorzystywać, tak, żebyście drugi raz nie popełniali, nie wchodzili w jakieś interesy albo z tymi samymi ludźmi, albo w te same kierunki działań, a, a piać od nowa, słuchajcie, żeby znowu nie było powtórki z rozrywki, przypomnijcie sobie wcześniej, co było, jakie emocje temu towarzyszyły i słuchajcie, wiecie, na co macie też wykorzystać? No jak to skorpiony, no skorpiony mają w sobie bezwzględność eee, i takie, słuchajcie, taki konkret i, i, i twardość charakteru, e, nieemocjonalność i to właśnie jak gdyby macie wykorzystać, macie schować emocje, macie schować e, na ten czas w biznesie współczucie, macie zacisnąć zęby i po prostu iść jakby co twardo, bez kompromisu, na konkretnych też zasadach, na konkretnym działaniu. W ogóle już drugi wodny i ma być konkret i bez, bez tych emocji. I tak macie, macie to opowiadać. Nie to, żeby komuś sobie zrobić dobrze, tylko sobie, słuchajcie. To jest na tej zasadzie. I co macie tutaj? Właśnie, jaki wizerunek siebie pokazujesz w pracy? Słuchajcie, być może do tej pory ludzie Was wykorzystywali, czy właśnie byliście oszukani, dlatego że mieliście właśnie w sobie No za dużo po prostu empatii, za dużo wsparcia dawaliście, pomocy drugiemu, a za kogoś coś zrobiliście, wiecie o co chodzi, tak? A zobaczyliście, że ktoś kuleje z tą robotą, a no dobrze, jako przełożeni, no nie ma sprawy, dajemy jeszcze następną szansę. Tutaj, tutaj właśnie zastanowić się, jaki wizerunek, bo tutaj jest wizerunek twardziela po prostu pokazany teraz. No, no taki jest potrzebny. Nie żeby być po prostu też jakby tutaj jakimś despotą i, i, i z kolei przejść od ściany do ściany, tak? Natomiast wyważyć te wszystkie emocje, ale tu trzeba być jak gdyby bardziej mm, postawionym na ziemi i, i bardziej konkretnym jednak, tak? Dobrze, zobaczmy skorpiony, co macie yy, i proszę podłóżcie sobie dylematy, pytania, yy, problemy, yy, czy jeden, czy kilka. Mamy trzy kamienie pod każdy, możecie podłożyć co chcecie. Zaraz sprawdzimy, jaka jest energia w spełnieniu na tak czy nie na ten czas. Dla skorpionów proszę, pierwszy. Pytanie, dylemat dla skorpionów. Pierwsza ewentualność. Dobrze, tutaj mamy na tak i to dosyć szybko. Pytanie, dylemat. O wszystko możecie się tu pytać, żeby było wiadomo o ludzi, o sytuację, o kierunki. Drugi. Zobaczmy, dla skorpiona. Hmm. Są jakieś problemy. Trzeba coś przemyśleć bardziej, zweryfikować, słuchajcie, przyjrzeć się sprawie, bo nie wiem jeszcze, gdzie pójdzie, natomiast jest bardzo dużo energii. Mhm. Tu jest zaburzone, wiecie, bardzo dużo energii, ale jednak, słuchajcie, na nie. Jednak na nie. No ale dobrze, co zrobicie, wasza wola. Yy, proszę, trzecia dla Skorpiona. Pomoc, odpowiedź, proszę. Tutaj też jakby nie od razu. Jakiś też cięższy temat. Ale jednak na tak. Ale widocznie coś tam trzeba jeszcze zweryfikować. Dobra? No ten drugi był problematyczny. Dobra, dziękuję Skorpionom bardzo. Zapraszam ryby. Ryby. Dobrze, i zobaczmy, tak, to była pierwsza ogólna energia. I teraz zobaczcie, widzicie ryby i wy macie zupełnie coś odwrotnego niż, bo tu chyba miał ten, miał raczek. Mhm, tak, bo to mam trzy talie, używam, więc... Dobra, ryby, słuchajcie, ogólna energia bardzo ładna.
Nowości, nowe możliwości, gdzieś jakieś dodatkowe pieniądze, jakieś propozycje, nowe kierunki, dobre inwestycje, sprzedaż czegoś, kupno czegoś, fajna energia pieniądza, więc śmiało możecie jak gdyby się rozwijać, ruszać, kierunkować na pewno tutaj, tak, jeżeli ktoś miał dylemat, no to tu jest taka fajna, fajna energia, żeby ruszać do przodu, widzieć przede wszystkim możliwości, wykorzystywać je, tak, i pójść tą drogą śmiało. Bardzo dobre wibracje, ja więcej tutaj nie muszę mówić, po co. Teraz tak, na co uważać? No właśnie, no na co uważać, o Boże, no na, na, na emocjonalność swoją uważać, tak? To po pierwsze, na jakąś taką, wiecie, miękkość do biznesu, miękkość do, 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 do zawodową, finansową, do pobłażania, do rozentuzjazmowania też, do, nie daj Boże, już jakiejś tam, powiedzmy, histerii na temat, tak? Czy pewności, niepewności. Ale słuchajcie, na co uważać jeszcze? Wy uważajcie tutaj na swoje talenty, co komu mówicie, co sprzedajecie, ok? Na pokazywanie tych talentów, na pokazywanie tych możliwości swojej, czy twórczości, czy kreatywności, na to też uważajcie. Nie wszyscy muszą wiedzieć, nie wszyscy muszą widzieć, co będziecie robić, jak będziecie robić. Wiecie, licho nie śpi. Więc tutaj też jakby na to uważać, czyli na te wasze nowe, fajne, fantastyczne pomysły, które chcecie wdrażać w życie. Bo y, tutaj mówię, dobrze przemyślcie, w jaki target to ma też wyjść, y, w co, na jakich ludzi ma to działać, w którym kierunku ma to pójść, czy ma Wam to przynosić tylko satysfakcję, czy ma też przynosić pieniądz, bo to też jest ważne tutaj dla niektórych, dobra? A co wykorzystywać? Słuchajcie, no wykorzystywać wła- własne też pieniądze, własne zasoby, niezależność, słuchajcie. Tutaj też jak gdyby nie wiązać się z innymi, a na pewno już też tam jak gdyby, nie wiem, nie podpierać się jakimiś tam pożyczkami, czy takim jakimś, wiecie co, ale albo też od rodziny, czy coś, dlatego, że to, no nie wiem, no na ten czas może, może nie być to przychylne, niedobrze się skończyć, nie wiem, być z tego jakieś problemy. Więc tutaj jak gdyby polegać, słuchajcie, na sobie. Poleha, polegać na sobie i yy, też co wykorzystywać? Wykorzystywać też to, że słuchajcie, dla niektórych nie musicie być tak bardzo obecni jak gdyby teraz w domu, przy rodzinie i możecie skoncentrować się na karierze, możecie się skoncentrować na biznesie, na własnych kierunkach zawodowych, finansowych, bo jest takie pokazane jakby, że rodzina sobie poradzi, powiedzmy, tak? Czy, czy, czy to wszystko, tak, co, co się wiąże z, z rodzinnym życiem, ono tam będzie jakimś swoim trybem szło, bo to macie wykorzystać, jak gdyby, że, że nie musicie tam jak gdyby poświęcać dużo energii, więc możecie poświęcić tą energię na rozwój, na budowę kapitału, na nowe możliwości, kierunki yy, i biznesy. Fajnie. Co jeszcze macie, ryby?
Jakie masz przekonania na temat kariery zawodowej kobiet? Ja to ciekawe. No, jakie masz przekonania na temat kariery zawodowej kobiet? To też może być. Niektóre tutaj też na co uważać, tak? Być może na to, że właśnie jestem kobietą, być może na to, na jakieś też uważać i, i, i że jakieś wzorce dziwne wpisane, być może wrażliwość kobieca dużo. Tu też, słuchajcie, nie, niektórzy wykorzystać też to, że, że w domu Wam pomogą, to, żebyście się wybiły, właśnie, że w domu wezmą na siebie jakieś obowiązki i Wy możecie też pójść w tą karierę, robić bardziej, skupić się na finansach, na firmie, na pracy, tak? Bo też tak może tutaj być dla ryb. Fajnie. Dobra, ryby, co jeszcze mamy? Mamy pytania, czyli tak, albo jedno pytanie pod jakiś kamień, czy dylemat, problem, albo możecie mieć trzy, więc lecimy z trzema, na każde odpowiemy tak lub nie. Zobaczymy i, i już sprawdzamy. Pierwszy, pierwszy sprawdzamy dla ryb. Problem, odpowiedź. Mm-hmm. No coś ryby wymyśliły tutaj. Mm. Bardzo, bardzo. Mhm. Dobrze. Niby na tak, ale ostrożnie. Uważajcie, przeanalizujcie, przemyślcie, bo tak dosyć dużo tutaj było wahania. Druga sprawa, dylemat, pytanie, możliwości dla ryb. Pokaż, proszę. Jaka odpowiedź?